Cześć wideoaktywni, Ania z tej strony. Dzisiaj kolejny film z serii iMovie dla zielonych i w tej serii ja dzielę się z Wami moimi doświadczeniami odnośnie montowania filmów w programie iMovie. Ogólnie dla mnie iMovie jest dosyć prostym programem teraz, ale kiedyś, kiedy rozpoczynałam swoją przygodę z edycją wideo, z edycją swoich filmów, to to, co widziałam na ekranie w tym iMovie, to nie było dla mnie takie oczywiste. Wręcz miałam dosyć dużo wyzwań, aby ten program jakoś ogarnąć, żeby wiedzieć, co z czym się je, jak dodawać fajne elementy i tak dalej. I w tym właśnie w tej mojej serii ja dzielę się z Wami takimi prostymi, banalnymi rzeczami, które dla mnie kiedyś nie były oczywiste. Być może też Tobie pomogę w tym, aby te Twoje filmy troszeczkę wynieść na wyższy poziom, żeby one nie były takie statyczne, ale żeby od czasu do czasu coś tam się w nich zadziało, żeby właśnie przykuwały bardziej wzrok Twojego widza. Więc dzisiaj zajmiemy się właśnie takim efektem, który teraz widzisz. Chcemy zrobić taką planszę z napisami, którą wstawimy w momencie, kiedy będziesz mówić do kamery, aby podkreślić Twoje słowa, aby podkreślić jakieś zdanie, jakiś tytuł, czy cokolwiek, co będziesz chciała uwydatnić dla swojego widza. Kiedy widz coś słyszy i kiedy jeszcze na dodatek to widzi, więc ogarnia to swoimi kilkoma zmysłami, tylko jednym, to bardziej to zapada w pamięć, więc takie oto plansze się przydają. Dzisiaj zrobimy bardzo prostą właśnie taką białą planszę z czarnymi napisami i potrzebujemy do tego trzech rzeczy, o których Ci za chwilę powiem. <laughs> Natomiast teraz zapraszam Cię właśnie do mojego ekranu komputera. Do zrobienia tej planszy, tak jak Ci mówiłam, potrzebujemy trzech rzeczy. Jest to oczywiście MacBook. Druga rzecz to jest program iMovie, który jest zainstalowany już w MacBooku, <laughs> oraz program Keynote. Ten Keynote to jest taki odpowiednik PowerPointa. To jest taki program, gdzie się robi prezentację. Na pewno go znasz. Dobra, jesteśmy teraz tutaj na moim pulpicie. Tutaj już jak widzisz jest, ja już sobie otworzyłam program iMovie. I tak krótko, tak, tutaj mamy oś czasu, tutaj mamy podgląd filmu, czyli tego filmu, który tutaj będziemy robić, oraz multimedia, po prostu obrazy, grafiki, cokolwiek, z czego będziemy korzystać przy tworzeniu tego filmu. Dobrze, więc otwieramy program Keynote, robimy nowy dokument. Tutaj będziemy korzystać z tego białego szablonu. Dzisiaj zrobimy naprawdę najprostszą rzecz. To, co Ci pokazywałam zresztą przed chwilą, więc wybieramy ten szablon biały, białe tło, czarne litery. Wybierz tutaj w szablonie od razu zmienimy sobie na 75%, żeby to było fajniej, lepiej widoczne. To klikając jednokrotnie i krzyżyczkiem usuwamy te wszystkie pola, no i dodajemy własne pole tekstowe, czyli wstaw pole tekstowe.
Go tu trochę można już rozciągnąć, dać na środek. Od razu możemy zrobić format czcionki. Pokaż czcionki. Możesz oczywiście sobie tutaj zmieniać różnego rodzaju czcionki, dodawać różnego rodzaju rzeczy w tym programie. Natomiast tak jak mówię, no dzisiaj zajmiemy się takim standardem. Tą czcionkę zrobimy na przykład na 70, no dobra, 4 niech zostanie. I tam mieliśmy takie słowa jak dźwięk. Kurczę, widzisz, jak człowiek się śpieszy, to ojejcia. Dźwięk, później to skopiujemy, bo potrzebujemy takie 4. Dobrze, porozdzielamy to sobie od razu teraz. Tam był dźwięk, potem był obraz. Następnie był stabilizacja, to musimy troszeczkę rozciągnąć, bo nam się nie zmieści. Stabilizacja. I na końcu jeszcze było tło. Dobrze. Swoją drogą ten film, który będziemy teraz właśnie <laughs> przerabiać, to był mój film, w którym dzieliłam się moimi 4 wskazówkami właśnie dźwięk, obraz, stabilizacja i tło, które powodują, że Twój film, który nagrywasz w domu, jest bardziej profesjonalny. Także jeżeli interesuje Ciebie nagrywanie filmów w domu, z domu, to zachęcam Cię do obejrzenia tego filmu. Może sobie coś z niego weźmiesz, jakąś inspirację. Ok. I teraz, aby te nasze litery, te nasze wyrazy były takie dynamiczne, to robimy tak, odznaczamy, robimy animację do po prawej stronie, dodaj efekt, zrobimy sobie taki upadek, o, żeby to tak sobie upadało i każdy z tych wyrazów musimy zrobić tak samo. Stabilizacja, animacja, dodaj efekt wejścia, upadek, tło najeżdżamy, animacja, dodaj efekt wejścia, upadek. Ja to akurat w tej chwili korzystam z takich, a nie innych opcji. Jak widziałaś, jest tam tych opcji sporo. Tutaj, tak? Naprawdę dużo do wyboru, do koloru. W zależności co lubisz, co Ci będzie pasowało do twojego, jaka grafika będzie pasowała do Twojego filmu, to sobie to wybierz. Także mamy coś takiego. I tutaj jest jeszcze czas trwania tej animacji. U mnie to będzie tak, 1 sekunda każda. Jeszcze sprawdzimy, czy rzeczywiście tak. Tak, dokładnie. Dobra, kolejność animacji też zwróćcie na to uwagę, co chcecie po kolei, aby się pokazywało. U mnie jest wszystko tak, jak trzeba.
Wychodzimy z tego i to zapisujemy, słuchajcie, w plik, eksportuj do i tutaj jako film. Tu w zasadzie pozostawiamy tak jak jest, te wszystkie opcje i dalej. I zrobimy sobie, to jest plansza 3. OK, eksportujemy. No idziemy do iMovie i tutaj pobieramy sobie, tak, ja już przygotowałam ten filmik, do którego będziemy to dorzucać, tą właśnie planszę i musimy ją teraz pobrać ze swoich rzeczy pobranych, czy tam z folderu, do którego zapisał się ten wasz plik, ten wasz film. U mnie to była plansza 3. Szukamy, dobra, plansza 3. Importujemy. No i teraz zobaczymy, jak to nam wyszło, czyli po prostu klikamy to i przesuwamy tą planszę w miejscu na filmie, w którym chcemy ją mieć. Oczywiście musimy ją tutaj troszeczkę dopasować do całego kontekstu. Zobacz, spróbujmy, zobaczmy.
Były to dźwięk, obraz, stabilizacja i tło. A tymczasem dziękuję Ci za oglądanie. Jeżeli
Tło nie było. <laughs> Tło nam gdzieś się usunęło, to widzicie, to musimy to troszeczkę porozciągać, żeby jednak te tło było widać też. Dobrze, spróbujmy.
Były to dźwięk, obraz, stabilizacja i tło. A tymczasem dziękuję Ci za oglądanie.
Ok, pojawiło się nam tło, także
Jeżeli boisz się stawać przed kamerą, polecam.
tak właśnie wygląda ta cała obróbka tego filmu, tak aby dodać tą planszę. Myślę, że zrobiłam to doskonale. <laughs> Myślę, że zrobiłam to zrozumiale. Jeżeli weźmiesz sobie coś z tego, daj znać w komentarzu, czy rzeczywiście ten sposób dodawania pewnych elementów Ci się podoba. Będzie mi bardzo miło. No i zachęcam Cię też do obejrzenia mojego poprzedniego filmu, jeżeli właśnie z tej serii montażu w iMovie, poradniku dla zielonych. Dzisiaj dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne filmy. Co? Do zobaczenia.